Witajcie w kolejnym odcinku na videotesty kropka p l. Dzisiaj przedstawiamy Wam siedem najlepszych aplikacji na Androida dla melomanów. Zapraszamy do oglądania. Miejsce pierwsze. Shazam. Absolutna pozycja obowiązkowa dla tych, którzy kochają wyszukiwać i poznawać nowe muzyczne zakamarki. O co chodzi? Wyobraźcie sobie, że jesteście w sklepie, a z głośników leci nieznany Wam utwór. Wpada w ucho. Fajnie byłoby posłuchać go w domu. No właśnie, tylko co to za piosenka? Dwa kliknięcia i Shazam może to sprawdzić. To nie żart. Aplikacja posiada ogromną bazę utworów, które potrafi rozpoznać po zarejestrowaniu kilku sekund nagrania, na przykład z głośników.
Shazam nie wie tego, co jest grane, ona odwraca się i na
A jednak wie. Quebo, się myliłeś. Nagrywamy fragment za pomocą aplikacji, a w zamian wyświetla nam się nazwa piosenki oraz jej wykonawca. Oczywiście skuteczność nie jest stuprocentowa, jednak zdziwicie się, jakie perełki potrafi odgadnąć ta aplikacja. Dodatkowo Shazam zapisuje w historii wyszukiwania piosenki, pozwala zakupić je z legalnego źródła i dodać do ulubionych playlistach. Koniec z nieprzespanymi nocami, podczas których w głowie siedzi pytanie, co to była za piosenka? Miejsce drugie. Tidal. Serwis streamingowy, który zapewni Wam dostęp do nieskończonej liczby muzycznych propozycji. Tidal wyniósł na wyższy poziom to, co jeszcze wcześniej starali się zrobić inni. Dzięki mobilnej aplikacji Tidal możecie nie tylko słuchać w bezstratnej jakości ulubionych kawałków, możecie również zapisywać je w pamięci urządzenia, tworzyć playlisty czy oglądać teledyski. Mało tego, serwis cały czas podrzuca nam nowości, które możemy filtrować według gatunku muzycznego czy nastroju. Macie ochotę na hity z rozgłośni radiowych? Żaden problem. Muzyka do biegania? Proszę bardzo, całe mnóstwo gotowych składanek. Właścicielem serwisu Tidal jest Jay-Z i trzeba przyznać, że raper skrzętnie wykorzystał swoje kontakty i pozycję w branży muzycznej, bowiem to właśnie w serwisie Tidal swoje premiery miały już płyty między innymi jego przyjaciela Kanyego Westa czy kilku innych znanych twórców. Dzięki aplikacji będziecie na bieżąco z ekskluzywnymi materiałami, jak i muzyczną klasyką, która by wybrzmieć w dowolnym miejscu na świecie potrzebuje tylko dostępu do sieci. W dobrej jakości, bez potrzeby zapychania kolejnych megabajtów pamięci na mobilnych urządzeniach. Miejsce trzecie. Spotify. Starszy i w tym momencie uboższy kuzyn Tidala. Jednak trzeba przyznać, że mimo mniejszej ilości głośnych premier i skromniejszym możliwościom marketingowym, Spotify to nadal bardzo przydatna aplikacja. Niewątpliwie to gratka dla miłośników niezależnego grania, choć znajdziemy tu również katalogi muzyczne wielkich wytwórni. Przyjemnym rozwiązaniem jest system rekomendacji i listy znajomych, dzięki którym możemy wyszukiwać nowej muzyki, ale trafiającej w nasz wyrobiony już gust. Rejestracja w serwisie Spotify jest darmowa, a jeśli chcemy uzyskać pełen dostęp do całego katalogu bez reklam, musimy wykupić subskrypcję.
Proste i uczciwe rozwiązanie. W marcu dwa tysiące siedemnastego roku liczba subskrybentów Spotify przekroczyła pięćdziesiąt milionów użytkowników. Widać, to nadal popularny serwis, z którego korzystać poprzez aplikację można na wielu urządzeniach mobilnych w większości części świata. Miejsce czwarte. Open F M. No dobrze, nie każdy lubi grzebać w stosie muzycznych propozycji. Niektórzy po prostu wolą włączyć radio i cieszyć się tym, co w nim poleci. Open F M to aplikacja zapewniająca dostęp do ponad stu różnorodnych stacji muzycznych. Aplikacja jest darmowa, a za jej pomocą możemy nawet nie posiadając najszybszego internetu cieszyć się ze słuchania muzyki. To idealny wybór dla tych, którzy cenią sobie łatwy i przejrzysty dostęp do muzyki bez konieczności określania sztywno własnych upodobań. Aplikacja jest bardzo prosta i w całej Polsce ma wielu zwolenników. Z Google Play została pobrana już ponad milion razy. Miejsce piąte. P I Music Player. Mogliśmy już muzykę rozpoznawać, słuchać serwisów streamujących i odbierać z radia. W końcu coś dla tych, którzy nadal posiadają solidną kolekcję plików na swoich smartfonach. P I Music Player to prosty, a przy tym praktycznie kompletny odtwarzacz muzyczny. Znajdziemy tu tak naprawdę wszystkie potrzebne opcje. Jest możliwość budowania playlist, a także możliwość wyszukiwania według konkretnych kluczy. Zarówno po gatunkach, wykonawcach, albumach, jak i folderach. Wśród dodatkowych możliwości tej aplikacji znajdziemy przycinanie utworów, przydatne, by konkretny fragment ustawić na przykład jako dzwonek w telefonie czy włącznik czasowy. Dodatkowo korektor, którym możemy podbić basy lub ustawić głośność konkretnych tonów w utworach, aby dobrze brzmiały. Miejsce szóste. F L Studio Mobile. To już coś dla muzyków, tych początkujących, jak i profesjonalnych. Chyba każdy rozpoczynający przygodę z produkcją podkładów zetknął się z programem F L Studio. Teraz można go mieć w wersji mobilnej jako aplikację. Z pewnością fajna zabawka, która na przykład umili podróż. Dla laików przydatna do nauki podstaw muzycznej produkcji. Dla profesjonalistów podręczne studio, które można odpalić w każdym momencie, by skomponować nowy utwór. Sporo możliwości i multum różnych opcji oraz sampli. Minus jest taki, że aplikacja nie należy do najtańszych. Miejsce siódme. Track I D. Shazam w nieco innym wydaniu. Aplikacja działa podobnie, jednak baza utworów jest o wiele mniejsza niż w przypadku lidera naszego rankingu. Jednak Track I D warto zainstalować. Dlaczego? Nie wszystkie utwory z bazy Track I D znajdziemy w Shazamie i dlatego gdzie jedna aplikacja nie da rady, można spróbować drugą. A wy co uważacie na temat podanych aplikacji? Są dobre czy słabe? Znacie jakieś lepsze? Piszcie w komentarzu. Dzięki wielkie za oglądanie, ja jestem znany na YouTubach jako Bartek Graczo, no i do zobaczenia w kolejnym filmie na videotesty kropka p l. Pamiętajcie, aby sprawdzić naszą stronę internetową, bo tam macie więcej ciekawych informacji tego typu. Do zobaczenia!